Dzień dobry wszystkim, zapewne poznajecie, gdzie się znajdujemy. Dawno, dawno temu mnie tu nie było. A tego pana powinniście kojarzyć, nie trzeba go przedstawiać.
Dzień dobry.
Udało się w końcu z nim spotkać, więc dzisiaj krótki wywiad, co ciekawego w H T G oraz o tej furze, którą tutaj widać, dlatego że coś tu się grubego szykuje i Bartek, mam nadzieję, że opowie.
Poopowiadamy, zdecydowanie.
W sumie od razu do wywiadu, proszę pana, co ciekawego w H T G opowiadaj.
Wiesz co, no troszeczkę nas tu nie było, trochę się nie widzieliśmy.
Mhm.
A, choć chcieliśmy, naprawdę, ale końcówka roku to jest zamieszanie, było mnóstwo tematów do dokończenia, było mnóstwo tematów do w ogóle zaplanowania na nadchodzący rok. Jesteśmy w nowym roku, więc mamy troszeczkę więcej teraz powietrza.
Aha.
A, co? Przybywa nas ciągle.
Widzieliśmy, czy mi się, my mieliśmy okazję się widzieć, bo przyjeżdżałeś kilka razy na detailing
Tak. Tak, ale nie mieliśmy okazji się widzieć w tych tematach.
i były zapowiedzi, że coś nagramy, coś nagramy, ale jednak nie wychodziło ciągle, więc widzowie nawet nie wiedzieli, że coś tam gadamy, ale po prostu to nie wypaliło.
Tak jest. No na szczęście będzie trochę więcej czasu, mam nadzieję.
Mhm.
Będzie jeszcze więcej motywacji naszej strony, <laughs> żeby coś popokazywać, coś podziałać. Chociażby pierwszy argument. I fajnie, że, ten, że, że jest okazja przy okazji sobie pogadać. Co u nas? U nas e, coraz coś nowego się pojawia, pojawiają się nowe osoby, staramy się przejść do przodu, ile tylko to jest możliwe.
Co ostatnio było na kanale z H T G? Chyba twój B R Z, mi się wydaje.
I co, finito?
Nie. Zapomniałem się o jednej bardzo ważnej rzeczy.
Dajcie suba.
<laughs> Pokrywy.
A, Dajcie suba.
<laughs>
Chyba tak, znaczy ostatni raz chyba w ogóle tak naprawdę nagrywaliśmy na Matsuri jeszcze.
A, to tak. No ale do Matsuri to było po prostu event.
To było Matsuri. Matsuri to była zajawka, to był event, wyszło fajnie. W każdym razie tak, nagrywaliśmy ostatni raz B R Z-a.
Potwierdzam.
B R Z-ka od tamtego czasu stoi sobie tam. <laughs> Jest, prak- jest praktycznie skończona, zostały naprawdę niewiele rzeczy do, do zrobienia.
O kurde.
Mamy już wiązkę praktycznie położoną, wał napędowy, ale czas.
Mhm.
A, a czasu chwilowo nie mamy na magazynie, <laughs> tak więc stoi sobie w umieraniu.
A czemu? Co was tak zajmuje?
Pracujemy ile tylko sił możemy, żeby udoskonalać G C U, czyli nasz główny produkt. Będą się pojawiały kolejne, nie, na razie nie mówię co, na razie nie zdradzam tajemnicy, tajemnica się wyjawi jak when it's done, jak będzie gotowe, jak będzie wydane.
Nie zdradzasz tajemnicy? Okej. Czyli nie chwalisz dnia przed zachodem słońca.
Nie chwalimy dnia, ale przede wszystkim skupiamy się na tym, żeby G C U, czyli sterownik skrzyni nasz, był jak, naj, najba-, jak najbardziej dopracowany i jak najwięcej tematów był w stanie pokryć. No i chociażby pojawił się jeden z ciekawych tematów teraz z nami, czyli, czyli Porsche.
Cóż to takiego?
A ogólnie z tematem Porsche mamy już trochę, trochę do czynienia, bo obsługujemy skrzynie dwusprzęgłowe, które występowały w Porszakach, czyli te P D K tak zwane.
Mhm.
A P D K to jest dwusprzęgłowa skrzynia, która występowała w Porsche, produkcji Z F A, czyli ta sama firma, która produkuje osiem H P, te słynne i modne teraz u nas.
Co to jest P D K? Mhm. Mhm.
sześć H P, osiem H P. W każdym razie oni wyprodukowali skrzynię dwusprzęgłową, która występuje w Porszakach.
Naprawdę rasowa, fajna skrzynia Transaxle.
Mhm.
One występują zarówno w układach na cztery napęd, jak i, jak i tylko na tylnią oś, no bo te silniki są zazwyczaj centralne.
Mhm.
I całe sterowanie z P D K w projektach, które są budowane na naszej elektronice, oczywiście odbywa się za pomocą G C U.
Mhm.
Jest to przetestowane, mamy fajny projekt, który jeździ w Colorado na wyścigach Pikes Peaks. Zbudowany jest Beetle, garbusik stary z silnikiem B T D I, B T D I.
Aha.
Na ten sezon w ogóle trzy, trzy turbiny napędzają motor. Na ostatnim wyścigu ścigał się ze starą formułą diesel, tysiąc dwieście koni, taki, taki truck dieslowski.
Co ty gadasz?
Gregory, czyli kierowca, kierowca tego Beetla, miał trzysta trzydzieści koni bodajże, a wykręcił czas o pół sekundy chyba gorszy od tysiąc dwustukonnego manualowej formuły diesel starej.
Dowód na to, że nie, nie moc, że tak powiem, idzie w parze.
Nie moc. Jest to trochę wyścig zbrojeń, są to też oczywiście skille kierowcy, no Pikes Peaks to jest jednak dość no, hardkorowy wyścig, gdzie zaczynasz z dwudziestoma stopniami na dole, a kończysz w skutej lodzie czubku góry, nie?
Co ty gadasz? No ja nawet nie wiem, co to jest. Muszę, muszę obczaić, o co chodzi.
No to polecam. E, tak w ogóle mieliśmy być na Pikes Peaks, no ale warunki wirusowe nam niestety nie pozwoliły w tym roku.
No to wirus dużo rzeczy pokomplikował.
Będzie więcej wyjazdów w tym, oby.
Myślisz?
<laughs> Mam nadzieję.
Ja mam nadzieję. Matsuri będzie?
Matsuri będzie, Matsuri będzie dwudniowe, Matsuri będzie na nowym obiekcie dla Matsuri, czyli na torze Jastrząb, to już zapowiedzieliśmy.
Mhm.
Będzie jeszcze grubiej niż było, tak więc, <laughs> tak więc jest spoko.
Zapraszamy. A termin jest, jest ustalony?
Termin jest ustalony, to jest ósmy dziewiąty maja, sobota, niedziela, tor Jastrząb.
To już niedługo.
To już niedługo, dokładnie, więc jakby nam było mało roboty, dokładamy sobie jeszcze więcej, ale dla uśmiechu na twarzach zawsze warto, więc, więc damy z siebie wszystko.
To prawda. Okej. Eee, coś jeszcze chciałbyś powiedzieć, co się dzieje w H T G, czy skupimy się na prosiaku?
Wiecie co, tak naprawdę może nie będziemy opowiadać o pozostałych projektach, które gdzieś tutaj są, a, a pojawiło się ich dużo i tamto autko to, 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 to moja babcia, tak.
Tamto auto kojarzę.
A moja czternastka, dokładnie, jest teraz cała odbudowana, wleciał R, wleciały felgi, sprzęgło, skrzynka inna, więc, nie, więc troszeczkę została doinwestowana.
To twoja fura jest. Mhm. Czyli uziemiłeś kolejny swój wóz.
Nie, na szczęście jest w jeżdżącym stanie i, i, i zaraz będę cię gonił z garażu, żebym miał gdzie parkować. <laughs> W każdym razie no, o innych samochodach poopowiadamy sobie następnym razem, bo przybyło tego trochę i do sezonu przybędzie jeszcze, jeszcze ich kilka, a no co, wyjdzie w praniu tak naprawdę.
Aha, okej. Mhm. No dobra, tu już mi zdążyłeś coś o Porszaku powiedzieć, że zaszło całkiem sporo zmian technicznych, mechanicznych.
Yy, tak, bo to autko, które tutaj stoi, to jest dziewięćset osiemdziesiąt jeden S Cayman, dwa tysiące czternasty rok. Yy, one wychodziły fabrycznie z trzy cztery litra bokserami.
Mhm.
W tym aucie, i to jest jedyny tego typu projekt na, na świecie, a o którym bynajmniej wiadomo, więc to jest pierwszy build, który ma w sobie przełożony cały motor z dziewięćset jedenaście G T trzy R S.
Co to znaczy?
I to jest czterolitrowa jednostka, sześciogarowy bokser, produkujący pięćset dwadzieścia koni.
Mhm. Wolnosak? Co ty gadasz?
Wolnosak, kręci się do dziewięciu tysięcy.
E,
To dobrze to wyciągnęli.
tak, działa to naprawdę, naprawdę mega. Brzmienie tego samochodu jest obłędne.
Na co ze skrzynią w takim razie?
Skrzynia została tutaj z Caymana, czyli ta, które, ten P D K, które tutaj było w nim oryginalnie.
Mhm.
Więc mamy pożeniony motor z dziewięćset jedenaście z skrzynią Caymana.
Mhm.
Mm, jest to dość, dość, dość kombinacja duża, a przez co auto boryka się z klasycznym problemem tego, że skrzynia robi to, co chce, a silnik robi to, co chce i niekoniecznie to działa, działa dobrze.
Aha.
Oczywiście to jeździ, działa, ale z racji, że jest to samochód wyścigowy i w wyścigach zawsze chcesz mieć absolutną pewność, że auto zrobi ci to, co chcesz zrobić, czyli powiesz jej w górę, to ci zrobi w górę, powiesz w dół, zrobi ci w dół.
Mhm.
Oczywiście z zachowaniem zasad bezpieczeństwa. To tutaj tego nie można oczekiwać od samochodu, no bo potrafi się zawahać, potrafi ci odmówić.
To znaczy, że to, a może być sytuacja, w której dajesz w górę, a on ci zredukuje?
Z... Nie, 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 nie aż w taki sposób, ale potrzebujesz zmienić w górę, a z jakiegoś powodu ci nie wykona zmiany, zostanie na takim samym biegu, bo uzna na podstawie parametrów, które są gdzieś w środowisku, że tej zmiany nie powinien wykonać.
No właśnie. Mhm. Okej.
Dlatego, że na przykład jest niedostateczna komunikacja pomiędzy skrzynią a, a silnikiem, no bo jednak to są zupełnie dwie różne platformy, dwa, dwa różne roki produkcji.
A który rok tego silnika?
Wiesz co, nie powiem Ci dokładnie, ale jest to dużo, dużo nowszy motor niż, niż cała pozostała platforma i tak samo E C U się zmienia. W tym przypadku akurat nie, cały samochód stoi już na, na standalone, więc mamy troszeczkę uproszczoną zadanie, ale to jest tylko troszeczkę, bo mamy bezpośrednią, bezpośredni wpływ na zarządzanie momentem, które jest istotne dość przy sterowaniu skrzynią.
Mhm. Mhm.
Natomiast integracja z dashem, czyli z zegarami, z pozostałymi systemami, z kontrolą trakcji, z lewarkiem, ze wszystkim musimy udawać, że jesteśmy oryginalnym sterownikiem Porsche.
Mhm.
Czyli G C U loguje się.
Ma to jakieś znaczenie, co to standalone? Który to jest jakiś zastosowany?
Nie ma to znaczenia tak naprawdę. W tym wypadku jest to Syvecs S dwanaście G D I, bo jest to silnik z bezpośrednim wtryskiem, więc tylko ta wersja G D I nas tutaj ratuje.
Mhm. Mhm.
Auto jest wystrojone na tym, działa to naprawdę fajnie. Natomiast my jesteśmy odpowiedzialni za to, żeby jeszcze skrzynia robiła robotę.
Mhm.
I skrzynię P D K znamy jak najbardziej, a co dodajemy nowego do G C U, to jest integracja ze wszystkimi systemami samochodu. Tak naprawdę pozwoli to na to, że jeśli ktoś będzie miał oryginalnego Caymana, wpina sobie G C U i cała reszta nawet się nie skapnie, że jest cokolwiek innego, zastępując oryginalny sterownik skrzyni.
Mm. Mhm. No dobra, ale co to znaczy, że będzie kompatybilna z resztą, resztą podzespołów? Co, z, jak, z którymi?
Chodzi o to, że w nowszych samochodach komunikacja pomiędzy krytycznymi aplikacjami jest, jest naprawdę rozbudowana.
Mhm.
Jeden node wysyła do drugiego zapytanie, od-, dostaje odpowiedź w jakiś tam sposób.
Mhm.
Jeśli coś się nie zgadza, to zaraz się sypią błędy, faulty, tryby awaryjne i tak dalej. Więc z racji, że
Okej, ale to mówisz, nie wiem, o jakimś na przykład module A B S-u, czy to jest coś innego?
na przykład moduł A B S-u, moduł komfortu, sterownik silnika, sterownik skrzyni i mnóstwo innych systemów, które są w samochodzie, ściśle ze sobą współpracują.
Aha.
No i chodzi o to, żeby ta komunikacja była zachowana w dokładnie taki sposób, jaki te wszystkie nody oczekują.
Mhm.
I to jest właśnie nasza misja.
Stanie się to takie trochę plug and play, jak to opracujecie, tak?
Dokładnie to jest, dokładnie to jest purpose tego wszystkiego, żeby to było plug and play, żeby ograniczyć do minimum potrzebę kodowania, działania i tak dalej.
Aha. Okej.
I co? Mamy z tym bardzo fajne postępy.
Autko działa, autko jeździ i tak naprawdę w tym momencie czekamy <laughs> tylko na pogodę, która jest.
Mhm. No właśnie, bo teraz tak, yy, próbowałbym cię wyciągnąć, żeby tym autem pojeździć, żeby pokazać, jakie są problemy, ale...
Ale na ten moment nie możemy tego zrobić, bo auto jest wyścigówką i właściciel używa to auto tylko i wyłącznie na torze, więc to auto nawet nie jest zarejestrowane.
Mhm. W sumie możemy pokazać, jak to wygląda.
Pewnie. E...
Przejdźmy może do silnika, paradoksalnie nie naprzód.
Tak, no to dobra, to idź sobie do tyłu. Ja wam tu otworzę tylnią część i pokażemy wam, jak bardzo fajnie wygląda silnik. Mam nadzieję, że wam się spodoba. Otóż silnik wygląda tak.
<laughs> Okej.
<laughs> Nie zobaczymy go, nie mamy, nie mamy szans tego teraz zobaczyć, bo e, rzucimy kabelek.
Niemiec pod kocem trzymał.
E, cały napęd, w sensie cały, cała motorownia jest schowana tutaj, pod taką klapeczką.
Mhm. Czekaj, kliknę to światło. Mm, to faktycznie imponujący widok.
To, co z przodu samochodu mogłoby sprawiać wrażenie maski, to jest bagażnik, w którym można sobie zapakować parę torebek po zakupach i jechać z powrotem do domu i tak zrobić dwadzieścia kursów, bo ja za takim samochodem to jest fan, więc dwadzieścia kursów do sklepu jest dalej w porządku.
Okej, tu widzę, że to są prawdziwe wloty, na to wychodzi.
To są prawdziwe wloty. Dokładnie, zbieram powietrze z dwóch stron. Pakujemy to do silnika.
Mhm.
Właściciel mówi właśnie, że przy, bez tego typu dolotu miał po prostu problem z grzejącym się silnikiem, bo jednak czerpnie powietrza.
Czyli to jest jakaś już przeróbka właściciela, tak?
To jest przeróbka właściciela, bo czerpnie powietrza były pod samochodem, a miał problem z grzaniem się, więc jest zrobiony tego typu tutaj układ dolotowy. No i plus trzeba pamiętać, że ta buda nie jest do końca kompatybilna z tym silnikiem. Jednak dziewięćset jedenaście jest troszeczkę inaczej skonstruowana, miejsce na dolot jest, jest inaczej wyrzeźbione.
Mhm.
Tutaj
Dobrze, dobrze mówię, że to jest tył napęd?
to jest tył napęd, dokładnie.
Z centralnym silnikiem. No to musi fajnie jeździć.
Dokładnie. Jest naprawdę fajna, lekka buda, prowadzi się to jak go-karcik, ale nie mało jak taki już pro go-kart. <laughs>
Mhm. No dobra, yy, czy wy, jak już opracujecie to, co macie zrobić, będziecie to testować na torze?
Będziemy to testować na torze. Na pewno pojedziemy sobie na taki, w takie miejsce, gdzie będziemy mogli spokojnie sobie tym pojeździć, na bardzo długie lotnisko.
Mhm.
Nie będzie to auto jeździło po drogach, bo nie jest zarejestrowane, poza tym nie chcemy, nie ma potrzeby ryzykować zbytnie.
Mhm.
Jedziemy sobie na, na lotnisko, wystroimy cały samochód, zgramy setup i to zarówno po stronie E C U, jak i po stronie G C U. Będzie to ze sobą gadało, będzie przetestowane i jedziemy na testy na, na tor. Ale w tym momencie mamy...
Musisz, musisz spojrzeć teraz tutaj w ten obiektyw i spojrzeć i obiecać wszystkim, że to nagramy.
Nagramy, pojedziemy.
Dobra.
No chyba że będziecie się bali pojeździć z nami, ale mam nadzieję, że nie. <laughs> Na razie mamy problem pod tytułem pogoda, bo jutro mamy zapowiedziane ile?
No tak.
Minus szesnaście, dobrze pamiętam?
Dobrze pamiętasz. <clears throat> Tragedia.
No.
Jak nigdy.
Tak, auto stoi na, na semislikach, yy, więc no.
Zima przyszła.
<laughs>
Byłoby ciężko.
Tak, to nam troszeczkę nie, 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 nie.
No nie kłamiesz. No dobra, powiedz, jakie wyzwania stoją przed wami w tym samochodzie. Na czym polega wasza praca, którą musicie wykonać?
Nasza praca to może nie brzmi tak jakoś teraz strasznie, ale to jest ogrom elektroniki, ogrom komunikacji, ogrom programowania, który trzeba dobrze rozczaić i dobrze, dobrze zaimplementować. Jesteśmy na naprawdę dobrej drodze, wiemy o co, o co Cayman w tym samochodzie, o co Cayman.
Mhm.
<laughs> I teraz trzeba wysiedzieć ten czas, przetestować to, opisać, no i potem przetestować to już w samochodzie na kołach, nie?
Mhm. Dobra, może chodźmy jeszcze na chwilę do środka, zobaczmy. Tu swoją drogą chyba jest wasz G C U.
Tak. No i G C U tutaj.
Zaraz zobaczymy, jak to G C U w ogóle wygląda, ale już chyba kiedyś pokazywałem.
Tak jest.
Tu jest jakaś kosteczka, weźmiemy jeszcze, proszę. Przejdziemy na drugą kamerę. Proszę pana, przekazuję ci twój produkt.
Jest G C U. G C U już widzieliście, mieliście okazję zobaczyć przy okazji jakiegoś tam, jakiegoś tam odcinka.
To jest
A w pudełeczku oprócz oj, modnych, modnych wlepeczek, które nam się tu wysypują, mamy sam sterownik.
naklejek. Czekaj, aż zrobię to drugą.
O, modne wlepeczki, które nam powypadały.
No dobra, ale to jeszcze nie jest wszystko, do tego trzeba jeszcze wiązkę mieć zawsze, tak?
Dokładnie. No jak każdy standalone potrzebuje mieć bezpośredniego połączenia. O, małe G C U, jak komuś się podoba, proszę bardzo, do kluczyków.
Fajne.
<laughs> I to jest sam sterownik. A już czekajcie, bo nie mam ręki.
On jest gdzieś przy skrzyni, czy to jest w samochodzie? Jak to jest?
To akuratnie jest tak naprawdę decyzja użytkownika, gdzie sobie to zamontuje.
Mhm.
My zalecamy montowanie tego w miejscu, które jest łatwo dostępne.
Mhm.
Na przykład, nie wiem, glove box, czyli schowek.
W tym wypadku gdzie będzie?
W tym wypadku będzie to z tyłu. Cała elektronika, cała elektronika silnika jest schowana w nadkolu.
Mhm.
Sterownik silnika, tam sterownik wtrysku i tak dalej. No i G C U też tam będzie się znajdowało. Wiązka będzie do tego wykonana zupełnie osobna, dedykowana. W tym momencie jest to na, na takiej jakby przejściówce zrobione.
Mhm.
Natomiast koniec końców na gotowo wykonamy po prostu wiązkę w splocie koncentrycznym, bezpośrednio od skrzyni do G C U i drugi branch idący sobie do pozostałych um, komponentów, czyli tam będzie C A N bus sobie gadał, będą zasilania i tak dalej, i tak dalej.
O tej wiązce to cię chyba jeszcze coś podpytam, bo tam jest takie specjalne stanowisko, przy którym Grzesiu pracuje i jakaś wiązka już jest na ukończeniu do twojej S czternaście, tak?
Tak. Nie, znaczy S czternaście jest do B R Z, więc yy,
Czy do B R Z? A, to pomyliłem się. W sumie chyba fajnie byłoby pokazać coś takiego widzom, jak taka wiązka wygląda.
no to pokażemy, jak już będzie tak w stu procentach gotowa przed włożeniem.
Okej.
Może w tym tygodniu będziemy odpalać B R Z, to zobaczymy.
Dobra.
W każdym razie, jak mamy już to samo G C U, e, port U S B C, kabelek U S B i stroimy sobie, ustawiamy to zgodnie pod, pod, pod swoje preferencje, jak to ma działać.
Mhm.
No i strojenie wygląda w sposób taki, że nawet jak my to wystroimy, wedle naszego subiektywnego, jak to powinno działać, to użytkownik w dowolnym momencie może się wpiąć, pomanipulować sobie parametrami i, i, i mieć to wszystko zrobione pod siebie.
Mhm. Mhm. Mhm.
No bo jak, jak strojenie silnika jest bardzo obiektywne, o, musi oddać konkretną kreskę i, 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 i działać w, no, w sposób jak najwydajniejszy, to strojenie skrzyni jest bardzo subiektywne, bo jedna osoba będzie chciała mieć zmiany szybsze, inna będzie chciała mieć troszeczkę bardziej płynne.
Mhm. Mhm.
Okej.
Proporcje przechodzenia sprzęgieł mogą być różne, punkty zmiany biegów.
Czyli na razie, bo tak, to o czym ty mówisz, to jest coś, co już też jest w stanie zrobić każdy, czyli jakoś tam dostroić skrzynię, ale poza taką robotą jest jeszcze robota, która należy już stricte do was, czyli rozkminić na czym, jak, jak rozmawiać z tym samochodem.
Tak jest. Tak. Ogółem cała aplikacja składa się z trzech warstw takich głównych, o których jakby warto wiedzieć.
Mhm.
Jedna to jest hardware, czyli fizyczne urządzenie, no i to jest to G C U.
Mhm.
Mamy firmware, czyli to, co siedzi sobie w urządzeniu, czyli cała logika sterowania, wszystko, co urządzenie sobie myśli, to jest firmware. No to jest, tak, to jest warstwa, do której użytkownik nie ma dostępu, bo to my siedzimy i kodzimy, i programujemy i uczymy urządzenie, co ma robić i w jaki sposób ma to robić.
I to też jest wasza działka. Mhm.
No jest software, czyli to, co widzisz sobie na kompie, to, co sobie odpalasz aplikację, możesz pomanipulować parametrami.
Do tego użytkownik ma dostęp.
Do tego użytkownik ma dostęp i ma do tego pełny dostęp, chociaż nie wszystkie parametry, które występują w środowisku, są tam dostępne.
Mhm.
Bardzo duża część strategii jest, jest w dużej mierze autonomiczna.
Mhm.
W dużej mierze G C U samo sobie decyduje, co ma robić, w jaki sposób ma robić, jak ma sterować zaworami, jak ma sterować jakimiś procedurami bezpieczeństwa, adaptacją i tak dalej, i tak dalej.
Mhm.
I z tego korzysta. Jest to zrobione w taki sposób, żeby uniknąć jakichś zbędnych przełączników, pokrętełek i, i głupich rzeczy, bo skoro jest to urządzenie, które myśli zdecydowanie szybciej od człowieka, to jest w stanie sobie dostosować się do tego, co się dzieje, a bardzo precyzyjnie i szybko, więc tak samo tryby automatyczne są jakby wrażliwe na to, jak jedziemy, czyli dobieranie sobie obrotów zmiany biegu, zarówno w górę, w dół, jest po prostu na podstawie tego, jak jedziemy, nie ma żadnych switchy, chociaż oczywiście możemy się przełączyć, tak jak tutaj mamy guzik sport i przełożę sobie dwie główne charakterystyki przykładowo chcesz mieć, nie wiem, to jest, to jest pełna dowolność.
Mhm. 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 A właśnie tak. Mhm.
Właściciel samochodu poprosił, żeby to działało w sposób taki, że tryb automatyczny, żeby zawsze działał jak tryb automatyczny, natomiast tryb manualny, na przykład w sporcie, dobijając do odcinki nie zmieniał biegu, natomiast bez sportu, żeby mimo wszystko zabezpieczenia z tego działały i sobie robiły.
Mhm. Czyli zachował się jak prawdziwy manual.
Dokładnie. To jest żaden problem. Możemy sobie tak podobierać zestawy map, żeby pokryć jakby każdą, każdy parametr. Tak samo G C U jest w stanie wykrywać sobie obciążenie silnika i, i napędu i dostosowywać się do warunków na drodze.
Mhm.
Przykładowo, jeśli ścigamy się na slicku, na suchym torze, to ta zmiana może być popchnięta do naprawdę maksimum, do, do granicy, jak najszybsza, jak najtwardsza, oczywiście bez przesady. Natomiast na mokrym, gdybyśmy mieli takie zmiany, no to, no to każda zmiana kończyłaby się zerwaniem przyczepności, więc um, też
I co, on to sam automatycznie wyczuje.
tak, jesteśmy w stanie sobie to wszystko determinować i na tej podstawie sterować sprzęgłami w inny sposób. Oczywiście G C U obserwuje, co się dzieje, No i, i, i się, i się dokładnie z pogodynką sobie, no pod Berlinem jest taka, więc sobie tutaj zmienimy i tak dalej.
Z pogodynką ma połączenie. Kumam. A w ogóle wóz widzę w środku całkiem seryjny został.
A wóz jest całkiem seryjny, jest bardzo fajna taka liga wyścigów, to się nazywa akuratnie Porsche Club, to jest auto z Włoch.
Mhm.
I tam mnóstwo chłopaków ściga się właśnie, tak naprawdę te samochody są prawie że gotowe na dzień dobry pod, pod ściganie się, jakieś minimalne zmiany. Oczywiście no tutaj mamy do czynienia z autem, które jest dość mocno pomodzone, jakby nie patrzeć, chociaż nie widać.
A będzie dopuszczone do tej ligi nadal?
Tak, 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 dokładnie. No to jest Porsche Club, to jest klub po prostu wyścigów, więc bardzo dużo Porszaków tam się ściga w takiej formie, jak jest. No i dla nas to też jest bardzo ciekawy temat, bo zainteresowanie jest, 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 jest duże, mamy, mamy, istniejemy jakby w tym, w tym środowisku, demand był i jest to sprawdzone.
Mhm.
Przede wszystkim mamy projekty, które jeżdżą na P D K i naprawdę dają radę i to niekoniecznie P D K, które jeżdżą w Porsche, bo jeżdżą w różnych innych aplikacjach, gdzie są silniki umiejscowione, umiejscowione centralnie, bo P D K to jest bardzo fajna centralna skrzynia.
Mhm.
I dlatego robimy integrację z tym. Zaraz po, po, po Caymanie integrujemy dziewięć dziewięć siedem, potem mamy dziewięćset jedenaście.
Co to jest dziewięć dziewięć siedem? W sensie wiem, że to jest Porsche, tylko...
To są, to są, to są, to są inne modele Porszaków i no to myślę, że będzie materiał na kolejne fajne odcinki, żeby pokazać i testować.
Okej, a to jeszcze powiedz mi, jakie są ramy czasowe? Przyjeżdża takie auto do ciebie jak ten Cayman, e, masz go w takim stanie, w jakim on jest dzisiaj. Ile czasu potrzebujecie do pierwszych jakichś, nie wiem, fast testów?
Tak naprawdę samochód do nas przyjechał, no jakby nie licząc, no trzy dni temu mniej więcej.
Mhm.
My przywieźliśmy samochód w środę. E, mamy weekend. Do tego, do tego czasu mamy tak naprawdę większość komunikacji już opisanej, mamy to wszystko sprawdzone, ale też dlatego, że już pracowaliśmy z tego typu samochodami, sterownikami wcześniej.
Mhm. Mhm.
Gdyby nie pogoda, to pewnie bylibyśmy już na jakichś pierwszych testach. E, zobaczymy, jak tylko pogoda <laughs> nas puści, no to pakujemy się, jedziemy i, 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 i działamy dalej. Natomiast ilość godzin, które są związane z tym poza samochodem, no to to jest zdecydowanie większa. No bo ilość kodu, która musi być opisana w taki sposób, żeby to naprawdę działało tak jak oryginalny system, no to, no to tego troszeczkę tam jest. Jest wolimy włożyć czasu więcej, wysiedzieć sobie w biurze, wykodzić to, tak, żeby do tematu nie wracać i żeby użytkownik nie czuł żadnych jakichś trudności w momencie, kiedy sobie to integruje. To znaczy wpina, podstawowe ustawienia, mapa bazowa, dostrojenie, jedziemy się ścigać, nie?
Mhm. Okej. Okay. To chyba wyczerpaliśmy już temat Porsche. Czy coś jeszcze chciałbyś dodać?
Chyba że chcesz o coś zapytać.
Ech, ja to bym się chciał przejechać.
No to wierz mi bardzo też.
<laughs>
<laughs> A to będzie fajna, fa-, fajny feature, to z Porsche pewnie wszyscy kojarzą, ten tryb driftu z dwóch łopatek kopanie sprzęgła.
eee, no myślę, że
No to nie mamy pedału sprzęgła.
zajebista sprawa.
Bardzo popularne w Porszakach.
W ogóle fajne, bo to chyba karbon.
To są tak, to są jeszcze, jeszcze wyszerzone karbonowe łopatki. No w ogóle auto jest całe...
Hmm. Podoba mi się.
Tak, no chyba wiem, co będzie po Hondzie, no.
<laughs> A właśnie, jak tam Honda.
Honda, Honda jest dzika, Honda jest nadmuchana w mocy jak, jak od groma.
Mhm.
Jeszcze poszło tego więcej, jeszcze, jeszcze.
No ale dalej w manualu.
Dalej w manualu, bo, bo zabrakło czasu i nawet nie próbowaliśmy tego rozgrzebywać. Mm.
Zobaczymy, co to będzie. No, no, na razie
Mhm. Największą bolączką H T G to po prostu jest to, że doba ma dwadzieścia cztery godziny.
to jest, to jest doba ma dwadzieścia cztery godziny, nawet pomnożona przez ilość osób, czyli w tym momencie notabene dwadzieścia dwa razy dwadzieścia cztery godziny, to i tak jest mało. To jest i tak mało i, i
Mhm. Czyli wasza ekipa rozrosła się do dwudziestu dwóch osób.
w tym momencie tak.
No to już całkiem sporo.
Nie przypomnę, że początkiem zeszłego roku było nas pięć czy sześć.
O, to niezły progres.
Więc jest, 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 jest progres.
No to kogo wy zatrudniacie? Nie wiem. Kierowców rajdowych?
Nie, nie, nie.
Sprzątaczy?
Każdy odpowiada za sprzątanie.
Okej.
<laughs> Nie, wiesz co, najbardziej rozwijająca się część, to znaczy na części warsztatowej też pojawiło się parę nowych osób, no ale jednak to, co jest związane bezpośrednio z elektroniką, czyli programiści, czyli elektronicy, support tego, no to to jest część, która się jak najdynamiczniej rozwija.
Mhm. No trzeba odpowiadać na te wszystkie maile.
Tu się też poch- tak, tu się też pochwalimy, że będziemy uciekać z tego miejsca, w którym jesteśmy powolutku, bo pojawiła się, pojawił się, pojawił się grunt, na którym będziemy się budować od zera i no to, to jest kolejna rzecz, która zużywa cały pozostały <laughs> wolny czas.
No właśnie. A to przepraszam, jakie lo-, jaka lokalizacja plus minus przynajmniej?
Zostajemy w Obornikach.
A, czyli będę miał nadal blisko.
Zostajemy w Obornikach. Dokładnie. Jesteśmy bardzo dumnymi oborniczaninami.
Oborniczanin.
Oborniczanin, tak.
Dziwnie się to odmienia.
Ludźmi z Obornik Śląskich.
<laughs> Spod Wrocławia.
<laughs> A tak, spod Wrocławia dokładnie. No i co? Teraz jest bez, bez zbędnych detali, ale, ale będzie fajnie.
To może zdrać przynajmniej co będzie, a jakie są przynajmniej założenia w nowym miejscu. Coś się pojawi typu hamownia?
Hamownia jest przewidziana jak najbardziej i to od samego początku. Będzie całkiem duża hala, będzie powierzchnia biurowa, będzie dużo miejsca do parkowania fajnych samochodów.
A będzie tor go-kartowy?
Zobaczymy. Miejsca jest od groma, mamy naprawdę, naprawdę dużo miejsca, to jest duża działka. Zobaczymy.
Dobra, no to myślę, że tym pozytywnym akcentem na razie kończymy, e, pierwszy odcinek z H T G w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku.
<laughs> Oby lepszy.
I mam nadzieję, że już niedługo kolejne żółwia i mam nadzieję, że widzimy się już na testach Porszaka.
Dzięki. Dobra, to jest jeszcze tyle.
To jeszcze jeden bonus. Bartuś, opowiadaj, jakie plany na Zetkę.
Robimy.
Co robimy?
Zetkę. Skrzynię.
Co, silnik? Skrzynię.
Dwusprzęgłóweczkę robimy, bo jest wolna i, i, no, i musi być moc i czas.
Dwusprzęgłówka to są, są jakieś dwa rodzaje, krótka i długa.
Dwusprzęgłówka.
To tą długą, tak? Raczej.
Robimy długą, bo na krótkiej będzie się naprawdę fajnie latało na torze, by biegi były ze sobą fajnie gęsto zestopniowane, a jak pojechałbyś trasę, to byś się trochę wkurzał.
Okej. Mhm.
No chyba, żebyś musiał dyfer zmienić, to to bez sensu.
No dyfer jest już dłuższy, ale chyba wolał tą długą. No, tam miałeś jakąś stronkę, gdzie się przeliczało.
Tak, no to ogółem, choć będzie ładniejszy kadr w tamtą stronę niż w ścianę.
O, bardzo ładnie, z Porszakiem.
Proszę bardzo, dokładnie. Eee, dokładnie.
Z lepszą zetką.
Eee, jeśli chodzi o skrzynię D C T, to występują dwa rodzaje.
Mhm.
Ta skrzynia, która jest długa, występowała w, występuje we wszystkich teraz sześciocylindrowych, czyli M cztery, M dwa i, i tak dalej, i tak dalej. Krótkie przełożenia występowały w M trzy V osiem Generalnie W dziewięćdziesiąt dwa i W dziewięćdziesiąt dwa też wychodziły trzy trzy pięć i motory i też miały krótkie przełożenia.
Mhm.
No i różnica jest taka, że krótkie przełożenie na siódmym biegu ma bezpośredni bieg, czyli jeden do jednego, a długie przełożenie ma dwa nadbiegi.
Mhm.
Szósty bieg to jest bodajże zero osiemdziesiąt cztery, a siódmy bieg to jest zero sześćdziesiąt trzy albo sześćdziesiąt osiem.
Czyli idealne rozwiązanie na trasę.
To jest fajne, bo naprawdę na niskich obrotach lecisz sobie dużą prędkość i, i, i to robi robotę.
I to są plany na dwa tysiące dwudziesty pierwszy, jeżeli chodzi o Zetkę i H T G. Także trzymajcie kciuki, no bo to też jest niezłe wyzwanie dla mnie, żeby się do tego przygotować, no i Bartek, żeby znalazł na to czas.
Ja tylko powiem, że adapter już jest praktycznie gotowy i, i, i co?
A no tak, bo już pierwsze kroki poczynione.
Trzeba będzie organizować.
Na razie.